Siemano, ja jestem Mateusz i zapraszam na film. Cristiano Ronaldo uratował Juventus. Leo Messi nie trafił z rzutu karnego, ale z rzutu wolnego już tak. Fatalny mecz Grzegorza Krychowiaka i Macieja Rybusa. Zamieszki przed meczem Manchester United z Liverpoolem sprawiły, że mecz się nie odbył. Z tego powodu szykuje się wielka kara. Fatalna kontuzja piłkarza Borussii Dortmund. Cztery czerwone kartki w meczu A S Monaco. Hattrick Garetha Bale'a, a na sam koniec o kontrakcie Roberta Lewandowskiego. Dokładnie już dzisiaj o godzinie siedemnastej na kanale Nie Grasz Nie Wygrasz pojawi się mój materiał na temat Kyliana Mbappé. Zachęcam do subskrybowania, link w komentarzu. Pełnoletnim widzom przypominam, że z kodem Landri sześćset na betfan kropka p l macie specjalną ofertę, szczegóły oczywiście na dole w opisie tego filmu. Zapraszam także na mojego Instagrama Landryty, dokładnie tam możecie mi podsyłać ciekawostki do kolejnych filmów. A teraz zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest BETFAN, z kodem Landri sześćset macie cashback do sześciuset złotych. Szczegóły na stronie betfan kropka p l. Cristiano Ronaldo mimo wieku dalej zaskakuje i wczoraj to on w ostatnich chwilach spotkania dał Juventusowi jakże ważne trzy punkty. Mierzyli się oni z Udinese i po pierwszej połowie niespodziewanie przegrywali. Jednak w osiemdziesiątej trzeciej minucie to Cristiano Ronaldo wykorzystał jedenastkę, po tym jak jeden z rywali zagrał piłkę ręką we własnym polu karnym, a po kolejnych pięciu minutach wykorzystał dośrodkowanie Rabiot i zdobył gola na wagę wygranej. Dzięki temu oddalił od Juventusu widmo braku Champions League w kolejnym sezonie, a wczoraj punkty straciło Napoli, ale także Atalanta. Portugalczyk umocnił się także na pozycji lidera klasyfikacji strzelców. Obecnie na swoim koncie ma dwadzieścia siedem bramek, a drugi Romelu Lukaku dwadzieścia jeden. Bardzo dobry mecz rozegrał Portugalczyk, ale wczoraj nie zawiódł także Lionel Messi, który to zdobył kolejne dwie bramki i w tym ligowym sezonie na swoim koncie ma aż dwadzieścia osiem goli. F C Barcelona na wyjeździe mierzyła się z Walencją. Leo Messi zdobył dwie bramki, lecz najpierw zmarnował nawet rzut karny. Jednak odbita piłka przez bramkarza wróciła w pole i po chwilowym zamieszaniu Messi jednak dobił piłkę do bramki. Po kolejnych kilkunastu minutach Argentyńczyk zdobył także kolejną bramkę, tym razem z rzutu wolnego. Wydaje się, że dla niego chyba lepsze jest uderzanie z rzutów wolnych niż z karnych, ale to już wiadomo nie od dzisiaj. A C Milan pokonało Benevento dwa do zera, a Zlatan Ibrahimovic zasłużył zdecydowanie na tytuł piłkarza tego spotkania. Szwed rozegrał naprawdę rewelacyjny mecz. Idealnie podawał, biegał, myślał, zawsze był tam, gdzie potrzebowała go jego drużyna. Niestety dla niego fantastyczną dyspozycję tego dnia miał bramkarz rywali, który to kilka razy w ostatniej chwili ratował drużynę, broniąc uderzenie Zlatana. Kamil Glik miał bardzo dużo pracy przy pilnowaniu Ibry. Pod sam koniec tego meczu Szwed mógł popisać się tak genialną asystą, ale niestety jego kolega zaprzepaścił jego podanie piętą. Zenit Sankt Petersburg po raz siódmy w historii został mistrzem Rosji. To oni wczoraj rozbili drużynę Grzegorza Krychowiaka i Macieja Rybusa aż sześć do jednego.
Mimo tego, że obie drużyny znajdują się w czołówce tabeli, zajmują odpowiednio pierwszą i drugą lokatę, to na boisku było widać naprawdę ogromną różnicę. Gospodarze praktycznie przez całe spotkanie bawili się piłką. Fatalny błąd popełnił Maciej Rybus, który to podał prosto pod nogi rywala, a to w konsekwencji skutkowało utratą pierwszej bramki. Wynik tego spotkania w sześćdziesiątej siódmej minucie meczu ustanowił były piłkarz F C Barcelony Malcolm, który to z okolic dwudziestego metra przerzucił piłkę nad bramkarzem. Po tym spotkaniu odbyło się także oficjalne wręczenie medalów za wygranie ligi. Gwiazda drużyny z Petersburga, czyli Artiom Dziuba, swój medal odebrał w niecodziennym stylu. Przebrał się za Deadpoola, czyli fikcyjną postać Marvela, i tak odebrał swoją nagrodę. Miała być bitwa o Anglię, a była bitwa o Manchester United. Wczorajszy hitowy pojedynek trzydziestej czwartej kolejki Premier League i jedno z najważniejszych spotkań tego sezonu pomiędzy Manchesterem United a Liverpoolem nie odbyło się, gdyż to kibice Manchester United sparaliżowali rozgrywki. Zamieszki były związane z sytuacją Manchester United, ale nie tą pod względem sportowym. Kibice chcą, aby rodzina Glazerów sprzedała klub. Uważają oni, że przez ostatnie lata źle się dzieje, że nikt nie liczy się ze zdaniem fanów, a to w końcu oni stanowią o sile zespołu. Zamieszki rozpoczęły się po południu. Piłkarze United nawet nie mogli opuścić hotelu, gdzie odbyło się przedmeczowe zgrupowanie, gdyż ulice były zablokowane. Sky Sport podało, że na ulicach było około dziesięć tysięcy osób, które znajdowały się także pod stadionem. Ochrona obiektu nie poradziła sobie z napastnikami. Bramy wejściowe na stadion zostały zniszczone, a kibice po chwili wparowali na murawę. Niszczono kamery, siatki, statywy, mikrofony czy bramki na boisku. Na miejsce została wezwana policja i dopiero po około dwóch godzinach nieproszonych gości udało się ze stadionu usunąć. Wstępnie mecz został przesunięty, ale koniec końców po prostu się nie odbył. Piłkarze jednej jak i drugiej drużyny na stadion dotarli, ale byli obecni tylko w szatniach, gdzie intruzów nie było. Władze ligi podjęły decyzję o przełożeniu tego meczu. Na osoby, które wtargnęły na Old Trafford, na pewno zostaną nałożone spore kary, ale to samo czeka także klub, który nie zapewnił odpowiedniego bezpieczeństwa i ochrony, mimo tego, że protesty były zapowiadane od kilku dni. Fani Manchesteru także zapowiedzieli, że jeżeli w tej sprawie nic się nie zmieni, to będą tak robić co każde spotkanie. A oto oficjalne stanowisko klubu w tej sprawie. Po rozmowach z policją, władzami Premier League, Trafford oraz dzisiejszymi rywalami, nasz mecz przeciwko Liverpoolowi został przełożony ze względów bezpieczeństwa. Odbędą się dyskusje z władzami ligi nad wyborem nowego terminu do rozegrania tego spotkania. Nasi fani są wielkimi pasjonatami klubu i rozumiemy ich prawo do wolności słowa i wyrażania swojego niezadowolenia. Jednak żałujemy tego, że przeszkodzili drużynie i narazili policję, personel oraz innych fanów na niebezpieczeństwo. Dziękujemy policji za wsparcie i zapewniamy o naszej pomocy w dalszych etapach śledztwa. Borussia Dortmund co prawda zagra w finale Pucharu Niemiec, ale półfinałowy pojedynek zakończył się okropną kontuzją ich piłkarza. pięć do zera pokonali drugoligowego Holstein Kiel, ale w siedemdziesiątej drugiej minucie fatalnej kontuzji nabawił się Mateu Morey, czyli były piłkarz F C Barcelony. Przy próbie przyjęcia piłki źle postawił nogę, co doprowadziło do fatalnego przegięcia kolana. Podobno chrupnięcie z jego stawu było słyszane na drugim końcu boiska. Doszło do uszkodzenia więzadła, ale także torebki stawowej.
dwudziestojednoletniego piłkarza czeka teraz operacja, długa rehabilitacja, a to oznacza prawdopodobnie aż rok przerwy od piłki. Życzymy oczywiście szybkiego powrotu do zdrowia. Szalony mecz wczoraj mieliśmy we francuskiej lidze. Pojedynek A S Monaco z Olympique Lyonem zakończył się wygraną gości trzy do dwóch, a w tym meczu zobaczyliśmy aż cztery czerwone kartki. Ten pojedynek był bardzo istotny dla jednej, ale także dla drugiej drużyny, gdyż oba kluby cały czas walczą o występy w Champions League. Gola na wagę wygranej dla Olympique Lyonu zdobył zaledwie siedemnastoletni zawodnik. Po zakończeniu tego spotkania pomiędzy kilkoma piłkarzami jednej jak i drugiej drużyny wywiązała się sprzeczka i sędzia musiał opanować nastroje piłkarzy. W konsekwencji musieliśmy zobaczyć kolejne czerwone kartki, a to dyskwalifikuje czterech piłkarzy z udziału w kolejnym pojedynku. Media podały, że po wygranej prezydent Olympique Lyonu po prostu płakał ze szczęścia. Jednak mimo tej wygranej to oni dalej zajmują czwartą pozycję, a do Monaco, czyli do pozycji numer trzy, tracą jedno oczko. Do końca tego sezonu pozostały zaledwie trzy spotkania. Gareth Bale zdobył hat-tricka? Tak, to jest możliwe, no i wczoraj stało się faktem. Tottenham aż cztery do zera pokonał Sheffield United, czyli klub, który już na pewno spada z Premier League. Walijczyk pierwszą bramkę zdobył w pierwszej części meczu, a w drugiej części dołożył kolejne dwa trafienia. Było to tak niezwykłe, że postanowiłem sprawdzić, kiedy w jakimkolwiek innym spotkaniu Gareth Bale również zdobył trzy bramki. I poprzedni raz taka sytuacja miała miejsce dziewiętnastego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku, dokładnie na klubowych Mistrzostwach Świata. Wtedy Real Madryt mierzył się z japońskim klubem Kashima, wygrali trzy do jednego i właśnie Gareth Bale zdobył wszystkie trzy bramki. W ostatnich dniach pojawiło się kilka informacji dotyczących Roberta Lewandowskiego, a dokładnie to potencjalnego jego transferu. Bayern Monachium miał nawet otrzymać ofertę za polskiego napastnika. Hiszpański A S poinformował, że to podobno Real Madryt chce sprowadzić lewego. Zwolennikiem tego transferu ma być nie tylko Florentino Perez, czyli prezes Realu Madryt, ale także agent polskiego piłkarza, czyli Pini Zahavi. Jednak podejrzewam, że Zahavi prawdopodobnie liczy na olbrzymią premię, jaką otrzymałby za przeprowadzenie tego transferu. Jeśli przenosiny do Realu Madryt do skutku nie dojdą, no a powiedzmy sobie szczerze, że jest to naprawdę bardzo mało prawdopodobne, to Zahavi będzie chciał walczyć o podpisanie nowej umowy z Bayernem Monachium na bardzo, ale to bardzo dobrych warunkach, oczywiście dla lewego. Jego obecna umowa wygasa w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a podpisanie kolejnej oznacza raczej na sto procent ostatnią umowę, jaką Lewandowski podpisałby z Bayernem Monachium jako grający piłkarz. Na dziś to koniec, dzięki za oglądanie. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, czyli do końca tego filmu, no to tam na dole w komentarzu napisz komentarz zamieszki. Pamiętaj, aby ocenić ten film, subskrybować nasz kanał, no i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!